Dobra.
Witam serdecznie, Marcin Tosz. Ujawniamy. Jesteśmy w Tresnie, to jest podwrocławska miejscowość, tu tuż nad rzeką Odra. Stan Odry już bardzo wysoki, zaraz go Wam pokażemy. Tutaj za mną, jak widzicie, pracują mieszkańcy tej miejscowości, ale nie tylko Tresna, są tutaj mieszkańcy całego, całego Wrocławia, sporo ochotników e, ładują, zapraszam, ładują worki, worki e, piachem, ładują na koparkę, ona później jedzie i tam e, chłopaki i dziewczyny e, rozładowują to wszystko i umacniają wały. Mamy tutaj ludzi, że pan na chwilę poprosimy do nas. Skąd pan jest?
Żelbi Wrocławski.
Z Żeli Wrocławskiej przyjechał pan specjalnie, jak rozumiem, tutaj pomagać, tak?
Oczywiście.
Dobra, i proszę opowiedzieć to swoimi, swoimi zdaniami, co tu się dzieje?
Wczoraj byliśmy w Kamieńcu Wrocławskim. Kamieniec Wrocławski gotowy. Są trzy razy worki plus folia elegancko. A tutaj przyjechałem niedawno i patrzymy, co się dzieje. Ale chyba rąk do pracy nie brakuje, więc zakładam, że to się powinno udać.
Dobra, a sytuacja jest teraz jaka? Tutaj, nie wiem, przecieka wał gdzieś, trzeba go... Bo rozumiem, że wzmacniacie wały, podwyższacie je, tak?
Nie. Tak.
To nie chodzi o to, że gdzieś coś się psuje, niszczy, gleba przesiąka, wzmacniacie, podwyższacie wały.
Nie. Wody, wody jeszcze nie ma. Woda będzie pewnie może jutro, może w czwartek, może w piątek, tak jak to w mediach się słyszy. Więc yy, no to musi być gotowe do tego czasu. Jest czas, można działać.
Super, dzięki wielkie w takim razie. Chodźcie, pojedziemy, pójdziemy teraz zobaczyć dalej.
Nie, no to mam tylko te ostatnie chyba cztery.
Naprawdę, słuchajcie, imponujące jest to, że ludzie <clears throat> z własnej woli przyjeżdżają pomagać. To jest piękne. Ale jeżeli chodzi o sprawy mniej piękne, to zobaczcie teraz na Odrę, która już tutaj wylewa, ale tu może sobie wylewać, bo wał jest tam. I patrzymy teraz na wał, który jest podwyższony workami z piaskiem. Więc Odra tu może sobie wylewać ile sobie chce, oczywiście do granicy, do górnej granicy wału. Jedzie traktor. Zostajmy tutaj, Filipie. A pani skąd przyjechała tutaj? Ale jest pani z Tresna? W sensie nie, przyjechała pani pomagać. I jak pani sądzi, jak tutaj wygląda sytuacja? Jest, no bo widzę, że jesteście, dopiero pani przyjechała, okej. Ale chwalimy za postawę, gratulujemy. Proszę. Wziąć od pani może? Może ja to wezmę. No nie, to mi pani idzie jak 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 cholera.
Młody, pom pomóż panu.
No babka niosła, kurde, dobre. I zobaczcie, to wzdłuż jest wał.
A to nie ma wstęp?
I zobaczcie, najważniejsze jest to, że kumory tutaj dopisują bardzo dobrze. I tutaj panowie już te worki układają.
Mikrofon! Celebryta! Blokuję na Twitterze!
Bardzo zapraszam, chodźcie, bo mamy tutaj chyba fana. Jak idzie robota?
Idzie.
Coś trzeba wam pomóc? Jak to wygląda?
Ludzi dużo, chęci są. Chęci, chęci są, ludzie są, materiał jest.
Ochotników są, są potrzebni ochotnicy, czy tyle ile osób jest, tyle wystarczy? Jak jest? Apelować o to, żeby tu ludzie przyjeżdżali?
Sami się, sami się organizujemy na lokalnych forach.
Ty jesteś stąd, tak? Tresna.
Z gminy Siechnice.
Gminy Siechnice. Ile będzie tych warstw worków tutaj?
Nie wiem, to pytać przodu. Ja nie mam informacji.
Tam idą w mundurach. Jak pan pyta.
Dobra, idziemy dalej.
Bardzo ważni ludzie. Oni są, oni są tutaj odpowiedzialni.
Bardziej pokazujemy. Oni też, to, też mają takie ogrody chyba, nie? No dobra. Myślałem, że dobrze. Teraz chodźcie, coś ważnego pokażemy. Zobaczcie, jak się wkłada worki, bo to jest bardzo ważne. Worek nie może być w stu procentach wypełniony ziemią czy piachem, tylko w taki sposób, żeby to zawinąć. I panowie robią to tak, jak podejrzewam, że strażacy im powiedzieli. Warto ten system znać. Czyli niepełny worek przekładamy i dopiero na barykadę.
Sami słyszeliście od mieszkańców, o tych tutaj, co, o tych panów, pań, którzy tu pracują. Jest wszystko na razie pod kontrolą. Tutaj naprawdę mnóstwo ludzi z całego miasta, nie tylko zresztą z Wrocławia, z podwrocławskich miejscowości. E, wygląda na to, że sobie świetnie radzą, no by było tak dalej. Co wy? Tresno chyba.
Jeszcze jakbyś podał godzinę, i bo żebyśmy mieli to.
Mamy godzinę, słuchajcie, czternastą dwadzieścia. Wtorek. Jedziemy dalej, na razie się rozłączamy. Do zobaczenia.